Cześć, witajcie w mapce Escape. Jest ze mną Zdzisiek Zabójca i ja, zero pięć Mateo dziesięć. A więc zaczynajmy.
No okej, no to idziemy.
Jest to mapka Edge wersja dwa. To jest jeden wagonik, to ty może pojedź, co?
Poczekaj, no to giwnę. Czekaj, weź giwnij sobie. Albo daj opa przez konsolę.
Mam opa.
No to giwnij.
Dobra, to ty pierwszy jedź.
No czekaj, wsiadam. Nie mogę wsiąść. Okej, siedzę. Poczekaj, tam, bo są trochę lagi.
No wiem, bo ja serwer nagrywam i to mogą być trochę.
Okej, jestem. Już jestem.
Ja już jadę. Ui.
Okej. Dobra, teraz czekaj.
Kurczę, laguje mi strasznie.
E, Nie wiem, tutaj? Ja nie wiem, gdzie iść. Gdzieś skoczyć chyba mamy, nie? A już wiem, że to na bok. Nie. Czekaj, czekaj.
A wiesz co? A tutaj nic nie ma? A to jest wejście na górę, Zdzisiek.
No to tędy idziemy. O, wodospad.
A, spadłem.
Ui.
O, na Peacefulu gram, nawet nie wiedziałem.
O, dobra. Gdzieś tu jestem. Dźwignia. Press on look to right. O, wow.
Co?
Ale fajne.
Spadłem.
Ty tam jesteś? Ej, to się wróć, dobra, bo ty nie musisz tam iść już, nie idź tam na górę.
Nie?
No weź się wróć, bo tutaj jest... Ja tam przyszedłem całe i trzeba było dźwignię wziąć i coś takiego się zrobiło.
Aha. To chodź.
Myślę, że teraz musimy tutaj na górę.
Fajnie zrobione.
Okej. A, bym spadł. Lol.
Ła!
Dobra.
A nie dedłem.
Ja, ja tu przeskoczyłam.
Udało ci się?
Spadłeś?
No spadłem, spadłem. No już idę na górę.
To jest piasek. Dobra, ja tutaj poczekam, nic nie będę dalej przechodził, wiesz.
A, w, a były w ogóle zasady?
Nie, chyba.
O matko.
Jeżeli w, od dobrego miejsca zaczęliśmy.
No dobra. Zapomniałam teksturpaka sobie wziąć, ale już mam. O, dałem radę.
Okej, te tutaj chyba. Dźwignia, czekaj. Wow.
No i schody się zrobiły.
Fajne.
No.
Tutaj znowu skakanko.
No matko.
Wow, ale ścina trochę. Teraz bardziej tak. Dobra, jestem gdzieś tutaj na jakimś...
A jeszcze frapsem nagrywam, to jakieś ściny.
O, deszcz. Dobra, ej, ja jestem już na jakimś daszku. Okej, ja czekam tutaj.
No, spoko już. Kurczę, nie mogę.
Dobra, ej, to weź się może lepiej tepnij.
Właśnie. Dobra, czekaj, już dam radę. O, dałem radę.
Teraz na ten billboard jakby i tutaj musisz skoczyć tutaj.
Aha.
Dobra, to ja trochę zejdę.
No, dałem radę.
No okej, i teraz tutaj. I tutaj już dalej nie szedłem. Boże, spadłem. Mm. No, nie mogę tam. Dobra, idź pierwszy. Ale coś nie mogę.
A co dalej iść? Gdzie dalej?
Tutaj drabinka jest.
Aha. O.
Dobra, to skacz, ja potem pójdę, jak ci się uda.
O, ale lag. Ale laguje mi coś. Dobra, już dobrze. No ty idź teraz.
No. Wow, spadłem. Ale lamimy. No nie mogę.
Albo jakiś błąd? Nie no, przejść się chyba da.
Nie no, musi się dać.
No.
Tutaj innego wyjścia chyba nie widzę. Dlaczego może teraz ci się uda, na shifcie spróbuję. No.
O, dobra.
O. <laughs> No byłem przez chwilę i spadłem.
Wiem, widziałem, widziałem.
Jaki fail. No, znowu, tak samo.
A.
Bo jak, jak skaczesz tam, to shiftem musisz się szybciutko złapać.
Mhm.
O, widzisz? Shift. No i spadam.
Nie.
No. Okej, udało mi się.
O.
Gdzie tu dalej trzeba? Ej, dobra, ja nie wiem, gdzie to trzeba, chyba tam do tego... Ba- A, dobra, okej, już widzę. Wow, czemu mnie tepnąłeś?
O, sorry, sorry, niechcący, wybaczysz?
No dobra, spoko. Czekaj, ty, ty przejdziesz raz i się tepniesz. Dobra, tepnij się.
Myliło mi się, miałem, no najpierw. A długo na multi nie grałem i to dlatego. O.
Dobra. Teraz to tutaj musimy skoczyć. Do tej wody.
I... No.
Okej, gdzie teraz?
No tutaj są jakieś drabinki, widzę tu.
O, tutaj obczaj. Na ten parasol jakby trzeba wejść.
No, no. I tam na drabinkę trzeba pójść.
Ja gdzieś padłem, nie wiem, czy dobrze idę.
Chyba dobrze.
Ej, chodź tutaj, bo tu chyba trzeba będzie coś takiego zrobić, że będziemy musieli szybko biec. Chodź i patrz. I teraz szybciutko będziemy musieli to przebiec. Dobra? Bo to się chyba zapadnie.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Dobra, chodź, biegniemy. A. Dobra, ja przebiegłem.
Nic się, nic się nie zapadło! What the...
Wow. O. Ej, tepnij się, bo raczej już tam nie dojdziesz.
No.
No. Teraz chyba tutaj do tego domku.
No.
Dobra. Naprawdę fajne to miasto jest.
No. Zawsze w mapkach właśnie Edge to takie ładnie miastko są.
Okej, chodź tutaj, bo ty...
Tak, tak wygląda, jakby były takie same, tylko że zmienione są właśnie te. Jak co ja?
Dobra, i chodź, bo tu chyba...
No i się zapadnie.
O kurde. Ała.
Wow.
Dobra, teraz tutaj coś. Czekaj, bo ja nie wiem, czy przechodzić przez... Dobra, biegniemy. Chyba można. Czekaj. O Boże, spadłam.
A tutaj chyba trzeba pojechać wagonem.
Wiesz, to ja nie wiem w ogóle, o co tu chodzi. O, tutaj chyba po tych schodkach trzeba.
O, tutaj chyba trzeba. Okej, ja tutaj gdzieś przeszedłem, nie wiem czy dobrze.
No dobrze.
Dźwignia jest, okej.
Naciśnij.
Nacisnąłem dźwignię, no.
A tu coś może chyba jakoś schody.
Wo- woda się wylała i tej lawy nie ma już.
No to teraz jakoś.
Czekaj, to chyba idziemy, nie?
O.
Tu.
Ale teraz możemy przejść sobie do góry, nie? Taka winda jakby. Czy tam trzeba iść?
No, czekaj, nie wiem.
Uważaj na lawę, lawa tam jest.
Ja spróbuję to przejść, wiesz jak. Ja spróbuję to przejść o tak. Okej, dobra, ja tutaj idę. No dobra.
No, dałem radę.
Wow, ale mi Minecraft zlagował.
My też jakoś laguje. E, a my dobrze idziemy? Chyba tak.
No.
O, tam jakiś mob spawner jest.
No. Z kurczakami. Znaczy nie, ze świnkami, nie wiem czemu się kurczaki spełnią.
Na multi tak jest, że y, y, obojętnie jaki mob spawner, to będą, będą świnie w środku. Taki.
Wow. To się po bokach coś chyba zrobiło. Dobra, gdzie teraz mamy iść? Um.
Wow, dałem radę.
Okej, to jest chyba jakieś przejście. Okej, tu jest przejście, ja tędy idę tutaj.
Power nacisnąć dźwignię?
Ej, wróć się. Tak, i o tutaj.
Aha.
Chyba trzeba. Ja tutaj zeszłem. Wow, ale fajne pomieszczenie. Jakiś labirynt chyba.
No.
A, spadłem. Wow. I znowu spadłem.
Studiałem. O, daliśmy. Teraz w jaką stronę?
Okej. I tutaj te, tędy się przejść nie da. Czy tu dziura jest jakaś? Nie wiem.
Czekaj, spra... Czekaj, sprawdzę tutaj, czy coś może ukryte jest. Nie, e, to jakby się spadło. Tutaj dalej są te schody.
No, czaję. Okej, tutaj. Okej, ja to przeszedłem.
No to łatwe było.
To jakieś też fajne coś jest. O Jezu. Okej, ja to przeszedłem już. Teraz gdzieś tutaj jest jeszcze przejście. Okej, nie wiem, a gdzieś jestem, jak to wygląda jak jakiś tramwaj czy coś w tym stylu.
No.
To chyba jakieś metro, wiesz? Dobra, idę przed siebie. Dobra, ja tutaj poczekam.
Już jestem.
Teraz zejść do tego jakby tramwaju i chodź o tutaj.
Aha, już idę. Wow.
Okej, i teraz tutaj.
Czekaj.
Wow, teraz jesteśmy na mieście.
Hmm.
Dobra, no to teraz będziemy chyba skakać po drzewach jak jakieś małpy, ale dobra. E, tutaj?
Ale fajnie tak pomysłowo zrobione nawet.
Nie, nie wiem. Okej, ja gdzieś tu jestem. O dobra, ej, tutaj trzeba. Zobacz.
Gdzie? Aha.
Z tego drzewa tutaj trzeba na to i z tego już o tutaj, o. O, dobra. Dobra, gdzie teraz? Tu nie wiem. Gdzie teraz? Koniec? Nie. Dobra, tutaj.
Jak, jak wejść na górę?
Yy, o tędy. Patrz, o tutaj. To ty nie wejdziesz, to ty już musisz na tamte drzewa jeszcze raz.
Hmm.
Poczekaj, nie, ja tam wejdę na jakieś miejsce i się telepniesz.
Dobra.
Okej, tepnij się, tutaj jest bezpiecznie już chyba.
O, dzięki.
Dobra. Hmm, dobra, dźwignia. Emergency bridge. Dobra, nie wiem, co ta dźwignia robi.
Właśnie to.
Wow.
<laughs>
Ale fajne.
No. A tu chyba, patrz.
O, dobra. Dobra, gdzie teraz?
Ale mnie te lagi wkurzają.
Do baseniku chyba. To skoczę. Okej, wskoczyłem do jakiegoś baseniku. Dobra, ej, ja czekam tutaj.
Dobra.
W takim basenie.
O, nie wylądowałem w pas.
I patrz, i tędy.
O, to górę.
I tutaj już też się coś chyba... O, trzcinka.
A co możemy zbierać w ogóle?
Chyba nic, wiesz? Tak szczerze, bo żadnych zasad nie było, nie?
No.
Okej, jest. O, zbiorę sobie trzcinkę. I mam trzcinkę.
Haha. Dobra. Mm. Okej, gdzie teraz? Tam? Nie wiem, nic nie widać przez tą trzcinę, wiesz?
No to może ją zabierzmy i tam może coś będzie.
A, już widzę, okej, tutaj. Trzeba.
Słuchaj, a gdybym na przykład wyłączył Hamachi, no to byśmy mogli grać teraz?
Ciężko będzie.
Czy to trzeba Hamachi?
Nie, nie da rady. Jak jest serwer Hamachi, to Hamachi tylko.
A jak zrobić bez Hamachi? Jak zrobić bez Hamachi?
Co? No to tam byś musiał swoje I P dać, nie? O dobra, okej. Dobra. Ej, ej, tutaj jeszcze trzeba jakieś podrzewka. O kurde, po kaktusie trzeba, będzie ciężko. Jaka H P zjedzie? A nie, przecież jest peaceful, okej, spoko. Okej, chyba tu gdzieś koniec będzie. Jest jakaś skrzynka. I co? Wow, piasek na mnie. A, piasek na mnie zleciał. Topię się chyba. A.
Jakby co, to ja jestem, nie?
Okej, dobra, tutaj teraz. A dobra, weź się tepnij, bo ja już kawałek dalej jestem.
No dobra. Musimy się raz umówić, żebyś ty na przykład miał ten serwer, bo tak to laguje, nie? Już.
No. No nie no, wiesz, ja to mam dobry komputer, to mi tak nie laguje.
A, cho- a chodzi o to, bo jak ma się serwer...
Wow, myślałem, że do lawy wpadnę. Dispens.
Jest, jest, nie, tylko jeden.
Sadzonki. Sadzonkę mam.
Dobra, to chodźmy na dół.
Hmm.
Wow.
Aj, aj, aj. No. Yy, to jest dobrze zrobione. A dobra, to jest drabinka, okej. Nie zau- no i spadłem. Prawie dead.
Wątpię, czy detniesz, bo właśnie w takich mapkach Escape to się nie, przeważnie nie deda.
Okej, tutaj trzeba. Tak, o. O, dobra. Tu, a znowu wózek. To będziesz musiał sobie giwnąć.
No dobra.
Ja jadę. Okej. No, koniec. Aby kawałek. Niedługo się jedzie. Dobra, teraz. Okej.
Trzy, dwa, osiem.
Dobra, jakiś guzik. Okej, schodki się chyba robią. Dobra, tu po jakichś schodkach ja wchodzę. Ej, dobra, weź się tepnij jak możesz.
Dobra.
Bo znowu cię wyprzedziłem.
Nie, bo wózek mi uciekł. Dobra.
No, okej, tutaj trzeba iść.
Dobra.
Wow. Koniec? Nie, nie koniec.
Idę, idę, za tobą jestem.
Idziesz czy nie idziesz? A, okej, dobra. E. Mm, dobra.
Teraz tutaj. To jakaś dźwignia. A.
O, tu, o, czekaj, tutaj. Mm, dobra, tutaj. Gdzie jest? Idziesz, okej, dobra, tutaj.
O matko, spadłem.
To mi się wydaje, że to dosyć długa mapka będzie. No ja też spadłem. Dobra, ej, zaraz się tepniesz, jak ja dojdę na proste jakieś.
Dobra, ja też znajdę wejście. Czy ja wejścia nie mogę znaleźć w ogóle?
Dobra, tepnij się.
Dobra.
Tepnij się, jak możesz. No. E, dobra, tutaj do wody.
Na dół?
Nie wiem. Czekaj, no na dół, na dół, tutaj na dół, ale tutaj. Tam, tam.
Mm.
Długa mapka. Dłuższa chyba od jedynki, z tego co mi się wydaje.
No. A, ale trudnego aż tak nic nie ma na razie. Na razie aż tak nic trudnego nie ma.
Co?
Jak w innych.
O Boże, spadłam. O, coś trochę ścina teraz.
No. O, już jestem. Jak chcesz, to się... Nie, dałeś radę. Dobra.
Okej, dobra. Teraz spadłam. No, no i znowu.
Ja już jestem. Chcesz się tepnąć?
No ja... O Boże, czekaj, czekaj, jeszcze raz spróbuję, może mi się uda.
Dobra. E, to ja chyba coś zwaliłem. No za... Ja nie mogę, zwaliłem. Czekaj, to już...
No ja nie mogę przeskoczyć. Zaraz to przeskoczę. Okej. No i znowu mi się nie udało. No, nie mogę. Ciężko jest wyskoczyć z kaktusa. No, znowu mnie odpycha, jakby tam coś było. Dobra, ja logna.
Ja też.
Dalej nie mogę, tam coś jest chyba jakiś niewidzialny klocek czy jakiś bóg. Ale ja tam skoczyć nie mogę, odpycha mnie.
Ja też. Mi się udało, ale spadłem, bo źle coś tam zrobiłem.
Dobra, ej, my musimy tam chyba ten klocek zniszczyć, bo to nie da rady. Mnie coś strasznie odpycha, ja skaczę.
Dobra. To, to jak, to jak, to czekaj, to ci dam już. Albo weź z tego, jak to, a to glina jest?
To jest nether, netherrack, czy jak to się tam mówi.
To czekaj, to weź jedynego dirta masz.
Dobra, ej, no. Po, ale ja chcę zniszczyć klocek, a nie ten.
A. Czekaj.
Tego glowstone'a zniszczyć jednego.
Dobra.
A tutaj. Okej. No dobra, ja jestem.
Okej, gdzieś tu jestem chyba na tym budynku. Zaraz się tepniesz, bo już kawałek przeszedłem.
Dobra. Ale nie no, jakie te lagi.
Tylko jeszcze nie, bo na razie to jestem na drabinkach. A chyba koniec. Chyba koniec mapki, poczekaj. Zaraz zobaczę. Nie, jeszcze chyba nie. Okej, tu się możesz tepnąć.
Dobra, czekaj.
Tu znowu takie skakanie.
Nie, ja już tutaj idę do ciebie.
Tepasz się? No, tylko że jestem już taki dosyć duży kawałek dalej.
No dobra.
Bo ja chyba już prawie skończyłem mapkę. No, ja skończyłem mapkę.
No, zobaczymy.
Chyba tu koniec już jest.
Nie, jeszcze.
Czekaj.
A jeszcze skakanie.
No, przeszliśmy mapkę.
The end, ale jeszcze skakanie. Czekaj, tam coś jest napisane.
Muzyczka.
Put the bonsai tree hill.
Ciasteczka, ja chcę ciastko.
Czekaj, tutaj musimy chyba tą ziemię zepsuć.
Ciastka.
Aha.
Nie, drzewko trzeba posadzić.
Dobra.
No to chyba tyle, nie? Ja jeszcze idę ciasteczka sobie wziąć.
To ciasteczko sobie weźmy. Dobra, ja sobie z dyspensera wyciągam.
Dobra, dam ci trochę. A, a no to tak jest. No to ja też sobie wezmę. Ja nie mogę zabrać, bo są lagi.
A chcesz?
Trudno. Dobra, nie no, jednak mi się udało wziąć. Dobra, no to teraz jemy. Będziemy grubi.
No.
Dobra, no to chyba koniec, nie?
A więc komentujcie, subskrybujcie. My się z wami już żegnamy.
Subskrybujcie i oceniajcie.
To do następnego escape'a. No to cześć.